Witajcie serdecznie. Z tej strony Anna Tarot. Zapraszam na czytanie roczne na rok dwa tysiące dwudziesty piąty dla osób spod znaku Panny. Oczywiście jak któraś panna ma ochotę na czytanie indywidualne, roczne albo no, jakieś bieżące sprawy lub jakiś inny typ pracy rozwojowej, niekoniecznie tarota, to zapraszam. Numer telefonu do umawiania się na sesję jest w opisie do filmu, tam znajdziecie, a więcej o mnie na w w w kropka anna lempa kropka p l. Dzisiaj zro-, popatrzymy, zrobimy czytanie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok dla nas, dla Was, dla panienek i tak. Z kart pozytywnej kreacji przez, na sam koniec przesłanie dla, dla Was od Waszej duszy. Z kart słowiańskiego tarota Złotego Koła Życia do rady do poszczególnych kwartałów tego roku, przyszłego czy obecnego, w zależności kiedy słuchacie, a z tarota snów. <laughs> Ci, którzy częściej słuchają mnie na kanale, to wiedzą o tym, że to ulubiona moja talia, bardzo często z niej korzystam, większość czytań jest właśnie z tej talii. Zobaczymy energię na poszczególne miesiące dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No dobra, panieneczki, to co? Czyszczę karty, czyszczę, czyszczę i zapraszam Was na czytanie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok i pytam, jak to będzie wyglądało dla osób spod znaku Panny. I teraz, ym, i teraz oczywiście jest to też czytanie, czekajcie, bo taki śmieć mi się wplątał. Jest to czytanie dla panienek słonecznych, ascendentalnych, księżycowych, marsowych, wenusowych, saturnowych, wiecie tam, to gdzie tą pannę macie, to to jest dla Was, trzeba pamiętać o tym, że to jest czytanie ogólne, więc bierzecie to, co z Wami rezonuje, co do Was pasuje, resztę zostawiacie i patrzycie w inny znak. Ale dla panien, jak to będzie ogólnie wyglądało w poszczególnych miesiącach. No i z przełożenia weźmiemy sobie kartę, która powie o ogólnych energiach w ogóle na cały ten rok dla Was, panny. Panny, panienki, jak to dla Was? W ogóle płynny ten rok. Ja tasuję te karty, one się bardzo płynnie tasują, więc pięknie, bo będzie po prostu płynęło. Płynęło, będziecie w lekkości, w takim przepływie. No dobra, ogólne energie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok dla osób spod znaku Panny. No i, no i dlaczego będzie płynęło? Bo rok jest właśnie taki, zobaczcie.
Rok szczęśliwości, zadowolenia, poczucia spełnienia. E, szczęśliwy rok dla Was, panny. Ale to jest też karta, która mówi, <laughs> zauważ to, nie przegap tego, że w tym roku, który za chwilę, czyli dwa tysiące dwudziesty piąty, dla Was, panny, mnóstwo szczęścia i zadowolenia. Być może z dużych rzeczy, zaraz zobaczymy, być może z jakichś dobrych, ale karty mówią, nie przegap tego. Też uwaga na używki. Na używki. To jest też taka karta, która w ostrzeżeniu mówi, niech cię nie pokusi, panno, pokazać innej twarzy niż twoja rzeczywista, niż twoja prawdziwa. Nie udawaj nikogo w życiu. To tak, no, że to cię doprowadzi do szczęścia, bycie sobą, pokazanie swojego oblicza. Szczęście, zadowolenie, spełnienie. Pff, takie karty to ja mogę robić, panny. Styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla osób spod znaku Panny. Czas decyzji. I nie jesteście pierwszym znakiem, bo już którymś z kolei, który w styczniu ma dwójkę buław. Czas decyzji, taka dobra energia do podejmowania decyzji zasadniczych, zmieniających tor waszego życia, zmieniających gwałtownie ścieżkę waszego życia. Bo, kart, bo dwójka buław to karta brama, czyli za tą decyzją, po tej decyzji jest inne, lepsze życie. To tak trochę brzmi bajkowo, ale zobaczycie, że jak podejmiecie w styczniu decyzję, to potem będzie efekt wow. Nie? Wybieracie, a te dwie buławy oświetlają Wam drogę, żebyście mogły tą decyzję podjąć najlepiej dla siebie. Decydujcie, jeżeli macie jakieś decyzje, panny, do podjęcia, to w styczniu dobry czas na to. Luty dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a w lutym trzeba przykombinować. W lutym i też będziecie miały energię sprytów do dyspozycji w lutym, wykorzystają. Giermek buław panny to jest karta, która mówi miej plan na działanie, czyli miej plan na życie, miej plan na jakieś sprawy, na jakieś tematy w jakichś obszarach, ale miej też drugi i trzeci wariant tego planu, czyli plan A, B, C, nie? D, E i tak dalej. Miej kilka wariantów, że jeżeli się zadzieje tak, to ty zrobisz tak, a jak tak, to inaczej. Przewiduj. No i karta o sprycie też, zobaczcie, jaki ten giermek ma wzrok spryciulski taki. Mm. E, tak, wyprzedzaj przeciwników, przewiduj ich ruchy. W ogóle przewiduj ruchy życia. Powiedziałabym więcej, przewiduj swoje ruchy, no ale tu już by się trzeba zagłębić bardziej. Marzec dwa tysiące dwudziesty piąty dla Was. Dużo miłości, jeżeli jeste, jesteś panną kobietą, to dużo miłości od mężczyzn, ojców, dziadków, braci, kuzynów, starszych mężczyzn.
W ogóle energia męska w opiece, czyli daj się zaopiekować sobą, daj się kochać. To jest trochę do, dla, dla części z Was taka, taka informacja. Natomiast jeżeli jesteś panną mężczyzną, to pokaż miłość, pokaż miłość do siebie, ale też pokaż miłość do innych. Wtedy, jak już pokochasz siebie, opiekuj się tymi, którzy tego potrzebują. To taka energia, ale dużo emocji, dużo takich rzeczy z serducha. Kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty dla panny, cierpliwość. Tu w ogóle w kwietniu chyba trzeba będzie dużo cierpliwości, bo to też kolejny znak, który ma w kwietniu siódemkę monet. Gdybyś chciał, żeby coś było szybciej, to w kwietniu tego nie popędzaj. Ty już w jakimś temacie konkretnym nie musisz niczego robić, bo już zrobiłeś tutaj, podjąłeś decyzję, zrobiłeś plan, poszedłeś za swoim głosem serca, pan, poszłaś albo po, po, poszedłaś, poszłaś panno, albo panie panno poszedłeś za głosem swojego serca. Natomiast już byś chciał, żeby były wyniki, chciałabyś panno, żeby były wyniki, a tu jeszcze nie, więc jeszcze w kwietniu cierpliwości. Już nie trzeba nic zrobić, trzeba poczekać, aż owoce twojej pracy dojrzeją i będą mogły do ciebie przyjść. Maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku i tutaj mamy tak, wszystkie aspekty związane z dziećmi, małymi dziećmi, z młodzieżą, z pupilami, psy, koty i te sprawy, dobre energie w tych rejonach, czyli dobre relacje z dziećmi, jeżeli je macie, dobre relacje z dziećmi w rodzinie, jeżeli są, szeroko rozumianej rodzinie, dobre relacje z młodzieżą, jeżeli uczycie, ale to tak maks szkoła średnia, nie? Tam już studenci to nie, bo to dorośli. Jeżeli jesteście nauczycielem, to macie dobry czas na to. Dobry czas na wchodzenie w nowe projekty tu w kwi-, w maju. Dobry czas na wchodzenie w nowe projekty związane z opieką nad innymi ludźmi, dzieci albo osoby chore lub starsze, takie, które wymagają opieki, to macie dobry czas na to. Dobry czas w ogóle um, też na nową miłość, na nową miłość, ale raczej bym powiedziała, że z kimś, kogo znacie, albo nowy etap w miłości już istniejącej. Maj, no wiosna, no to serducho się cieszy, świeże się budzi, nie? Czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku, stabilizacja. I tutaj mężczyzna starszy albo w waszym wieku, ale taki, wiecie, który potrafi podać ramię i wesprzeć. I teraz, czy to jest wasz partner, stały mąż, czy to jest wasz ojciec, dziadek, starszy kuzyn, wiecie, to mężczyzna też może być szef, szef.
Dla niektórych pań, panien, bo to jest mężczyzna, panna też, awanse w pracy też mogą się tu przydarzyć. Tu się pojawią jakieś nowe projekty, tu zostaniecie docenieni i awansowani. To jest dla mężczyzn po znaku panny informacja bądź sobą, bądź sobą po prostu, ale też ogólna energia tej karty mówi, że w czerwcu panny mają dobrą energię na to, żeby stabilizować to, co zrobiłyście w pierwszym kwartale z serca. Być może się pojawiła jakaś nowa miłość w waszym życiu i tu to stabilizujecie, czyli nie wiem, już myślicie o tym, że być może kiedyś w przyszłości będziecie, nie wiem, mieszkać razem, tworzyć jakiś trwalszy związek. Niektórzy myślą być może o wyjściu za mąż czy o ożenieniu się. To są te klimaty, generalnie stabilizacja. U niektórych panien pojawienie się mężczyzny, który daje stabilizację, albo to, że wy będziecie mężczyzną, który daje stabilizację. Pamiętajcie, że to są ogólne czytania, więc trzeba w dwie strony zawsze patrzeć. Stabilizacja też w pracy, bezpieczeństwo finansowe. To jest wszystko czerwiec dla Was. Lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty, panienki. Mhm. I tutaj wchodzi już do działania Wasza intuicja. Intuicja Wam się obudzi bardzo w lipcu, zaufajcie jej. Być może będziecie jeszcze coś trzymać w tajemnicy i dobrze, w lipcu jeszcze ma być tajemnica, jeszcze jej macie nie zdradzać nikomu. Jeżeli ktoś Wam coś powie, trzymajcie dla siebie, nie plotkujcie, dlatego że te informacje mogą Wam być potrzebne później, ale tak mają wartość wtedy, jeżeli Wy je trzymacie w tajemnicy. Generalnie jest to czas, ten lipiec, na działanie z poziomu intuicji, na zaufanie tej intuicji, ale też wyłanianie się czegoś z mroku, nie? Jakichś tam rzeczy, to już też szeroko rozumianych. Sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty dla osób spod znaku Panny, no i w sierpniu domykacie. Sierpień macie dobrym czasem na to, żeby domknąć, żeby zamknąć jakieś sprawy. To mogą być związki, to mogą być sprawy zawodowe, tylko wiecie, to nie jest, że ja odchodzę od kogoś, nie wiem, z pracy albo od osoby, strzelam focha, trzaskam drzwiami i wychodzę, tylko karta świata to jest karta, która mówi o dopełnieniu. To jest też energia w ogóle dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla nas wszystkich. Domykania pewnych kwestii po to, żeby robić now-, miejsce na nowe, nie? Czyli domykacie, nie wiem, kończycie pracę, kończycie jakąś relację, kończycie jakiś etap w życiu, domykacie go, ale na każdym poziomie działania, emocji, myślenia, wiecie, finansowym, czasowym, wiedzowym. Domykacie to na każdym etapie. Jak to już wszystkie te obszary będą domknięte, to macie miejsce na to, żeby zrobić nowe, żeby zaczynać nowe. Być może już od następnego miesiąca, być może od miesięcy następnych. Ale to jest kluczowy miesiąc i wiele znaków, jak sierpień ma kluczowym miesiącem w roku. Więc coś jest na rzeczy z tym sierpniem, że tam się będzie działo. Z takich rzeczy być może, no, na pewno dla części z Was, zachodzenie w ciążę, rodzenie dzieci, nie? Bo to jest karta ciąży jak najbardziej. Wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty, no i tu już jest szczęście. Jak Wy podomykacie te sprawy, zobaczcie, jaki przełom. Tu jest praca, tu jest nowe, tu jest cierpliwość, tu jest intuicja, a domykacie i bach, od razu szczęście. Najszczęśliwszy, najszczęśliwszy miesiąc, to już zanim zobaczę resztę, to już widzę, bo to jest najszczęśliwsza karta w tarocie dla Was, panny, w przyszłym roku wrzesień. Wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku jest dla Was najszczęśliwszym miesiącem, bo to jest miesiąc, w którym jakby dotrze do Was, dotrze do Was jeszcze w połączeniu z tą dziewiątką kielichów, że jest w życiu to wszystko to, czego potrzebujecie. Jeżeli potrzebujecie miłości, jest miłość. Jeżeli stabilizacji, jest stabilizacja. Jeżeli mądrości, jest wiedza i mądrość. Jeżeli pieniądze, jest dostatek i, no i po prostu jest. I to szczęście będzie dla Was bardzo, bardzo odczuwalne. Ono będzie promieniowało na całe następne miesiące. Pięknie. Wy je już gdzieś tu będziecie wyczuwać wcześniej, gdzieś tu w okolicach maja, marca, już tak będziecie czuć w kościach, że się święci, ale od września szczęście, szczęście szczęśliwe. Październik. Październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla Was. No i w październiku trochę oddech, oddech, no bo karta Słońca to jest też karta, to jest też karta ognia, zaangażowania, pasji, namiętności, wiecie, tam się dzieje i trzeba potem wziąć oddech. Jak jest taki czas takiego wow, to potem mamy kartę pustelnika. I teraz zobaczcie, chciałabym Wam pokazać, że tu macie lipiec, sierpień, wrzesień, październik, same karty wielkich arkan. Wielkie arkana mają dużo większą moc, wagę niż pozostałe karty. One pokazują zdarzenia przełomowe. Czyli Wy od trzeciego kwartału co miesiąc jakiś duży, milowy krok w swoim życiu. Cudownie, wspaniale. I teraz jesteśmy w październiku i październik jest um, takim miesiącem dla Was refleksji. Tam macie czas na zastanowienie się, na popatrzenie w siebie, to po tych zmianach, jaki ja jestem, nie? Jaka ja jestem panna, jak, jak, ja, jak ja teraz czuję siebie, co ja o sobie myślę, być może trochę zerknięcie, jak mnie widzą inni, ale raczej jesteście w sobie i przy sobie. Czyli taki czas, gdzie być może niektóre z Was się poczują samotne, bo stwierdzicie, no dobrze, to jak mi to tak wszystko dobrze poszło, a reszcie nie, to jak ja teraz mam z tą resztą nawiązać kontakt, relacje, zbudować połączenie, być w tej samej energii. Ano tak, że jak ja już wszystko mam i mam świadomość tego, że mam wiedzę, że mam mądrość, że mam doświadczenie, to mogę się z innymi dzielić. I teraz jak inni przychodzą do Was po radę, Wy temu radę dajecie.
Mm, jesteście światłem dla innych, a to dlatego, że miesiąc wcześniej tego światła tyle przyjęliście do siebie. Listopad, dwa, przepiękne karty. Listopad dwa tysiące dwudziesty piąty, no i to się stabilizuje, nie? To tu się tak kluje, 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 wybucha, w, wybucha, ale to w sensie pozytywnym, nie? Się intensyfikuje w sierpniu, wrześniu, refleksja i stabilizacja, nie? I to wahadło, które tak hu, hu, hu i już mówi, dobra, to teraz już wiem, gdzie jestem, sobie myślisz, panno? Teraz moje życie już biegnie spokojnie, ta radość, która jest tu, to poczucie spełnienia działa w moim życiu, więc jest spokój, więc jest bezpiecznie, wszystko się toczy tak, jak się ma toczyć. Piękny listopad i grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego roku, karta zabawy. I w grudniu macie się po prostu, panny, dobrze bawić. Taki ma cel wasz grudzień. Uwaga na trójkąty, gdyby wam się zachciało, panny, wejść w jakieś trójkątne relacje miłościowe, to uważajcie. Jak będziecie wchodzić w zupełnie nowe, nowe relacje, to wyczyśćcie sobie poprzednie i zwróćcie też uwagę, czy wasz partner, czy partnerka potencjalnie ma życie to osobiste uregulowane, żeby się tam w coś nie wpakować. Generalnie karta dobrej, dobrej zabawy, macie się spotykać z ludźmi, z przyjaciółmi, z rodziną, bawić w, na Sylwestra, no bo koniec roku to, to nowy rok i Sylwester. Więc w grudniu bawicie się dobrze, po to ten grudzień w ogóle jest. W ogóle bardzo szczęśliwy rok, tylko pozwólcie sobie, panny, być szczęśliwymi. No i zobaczmy teraz kartę rady. Jaka rada na poszczeg-, jakie rady na poszczególne kwartały dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla osób spod znaku Panny. Jaka rada dla Was? Rady. Cztery rady. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty kwartał. Czekajcie, przetasujemy karty i zobaczymy, jakie rady na poszczególne kwartały dla osób spod znaku Panny. Pierwszy kwartał. Pierwszy kwartał, nowa miłość. To jest ten sam paź kielichów, który już jest tu. Nowa miłość. Nowa miłość pojawia się w waszym życiu albo się okazuje, że się zakochaliście i wy to już wyczuwacie w pierwszym kwartale i karta mówi: nie przegap tego, idź za głosem swojego serca, za tym nowym głosem. I teraz mówię, to może być nowa miłość do partnera, partnerki. To może być nowa miłość, bo pojawi się dziecko w rodzinie, albo decyzja o tym, że chcemy, albo wieść o ciąży. To też jest nowa miłość. Ale też może być tak, że nowe, wiecie, nowe odkrycie siebie w relacji stałej. Zwróć na to uwagę, bo ten kwartał po to, żebyś powiedział, że kochasz i pokazał miłość swoją, przyjął tą, którą pokazuje ktoś wam.
Drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i tutaj taka karta, słuchajcie, no to też związek z cierpliwością. Arcykapłan, on, to jest karta mentora, to jest karta mądrego człowieka, to jest karta pomagacza, czyli ci z Was, którzy, te panny, które poczują potrzebę w drugim kwartale, żeby się sobą zaopiekować i to będą okolice lutego, to, to po prostu macie dobry kwartał na to, żeby poszukać pomagacza dobrego, terapeuty, psychoterapeuty, psychologa, coacha, słuchajcie, czarodzieja, wiedźmy, obojętnie tam, gdzie chcecie, gdzie potrzebujecie terapii, w jakiejkolwiek formie, która jest dla Was dobra i Wam pasuje, to sobie wybieracie, znajdujecie i idziecie za tym kimś. Ale to też może być tak, że po prostu rozmowa z dobrym przyjacielem Wam pomoże i to być może to będzie to, nie trzeba będzie uruchamiać jakiegoś nie wiadomo jakiego długiego procesu. Mhm. Bierz rady od innych, pozwól sobie pomóc. Trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla Panny, no spełnianie marzeń. I to jest karta, która mówi o tym, że jak już tak będziesz taki szczęśliwy, to spójrz za horyzont. Spójrz dalej niż patrzyłaś, Panno, do tej pory i konstruuj swoje marzenia, bo trójka buław jest kartą o, o konstruowaniu marzeń, o planowaniu. O, raczej planowanie to nie jest chyba dobre słowo, bo planowanie to jest takie z rozumu, z umysłu. Bardziej bym powiedziała, poczuj te swoje marzenia, uświadom sobie je. Nie? Jeszcze się nie zastanawiaj, jak to zrobisz, po prostu sobie uświadom, co jest twoim marzeniem. I stąd to domykanie, i stąd ta intuicja, nie? To są wszystko energie, które w tym pomagają. Przeznacz ten trzeci kwartał, Panno, na snucie marzeń, na, na to, bo będziesz miał do tego odwagę, bo to szczęście, to słońce ci pomoże. Zresztą tu słońce, tu słońce, wiecie, dużo jasności w tym trzecim kwartale, takiego światła u was. Pozwól sobie na to, żeby marzyć o czymś bez ograniczeń. Nie? Czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla Panny. Tak, i teraz ten czwarty kwartał ma być poniekąd takim rachunkiem, bilans zysków i strat, bo jak się to już wszystko zadziało i to szczęście do ciebie przyszło i ono jest, i ty je czujesz w środku, wiesz, że jest twoim zasobem, to jak się już uspokoi w listopadzie, to karta mówi, zanim zaczniesz tu świętować, to zrób taki bilans zysków i strat, spójrz na to, przeanalizuj, tu z umysłu świadomie mówię, przeanalizuj, Panno, co ty osiągnąłeś, a przyszło dużo szczęścia, dużo szczęścia wprowadziłeś w swoje życie i ile cię to kosztowało i jak było warto, to wyciągaj wnioski, żeby postępować podobnie w przyszłości, nie? Żeby się uczyć na tych swoich lekcjach. Piękny rok, Panny, piękny, cudowny rok. I do tego wszystkiego proszę o przesłanie od Waszej duszy dla Was.
Z kart pozytywnej kreacji dla Panny na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Przesłanie. Mhm. Przesłanie dla osób spod znaku Panny na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. I to przesłanie, <laughs> piękna karta, karta życia, zobaczcie. Takie drzewo piękne i znowu słońce, nie? Tym razem ze skrzydłami. Wielka życiowa zmiana przed tobą, bądź na nią otwarty. I to jest sierpień, to jest tu. Bądź otwarty na, na radość, na szczęście, na to, że twoje marzenia będą się spełniane, spełniały. Panno, najpiękniejsze, jak do tej pory, to już kilka czytań zrobiłam, do tej pory najpiękniejsze czytanie dla Was. Czerpcie z, tej, z tych energii, używajcie ich, bo one po to do Waszego życia przyjdą. Cudownego roku Wam życzę, wspaniałości, piękności, no i do usłyszenia na następnych czytaniach. Pa, pa.